Witam was ponownie z strony Halavander i gramy dalej w Doom trzy. Ostatnio miałem problemy, w szczególności jeśli chodzi o odnalezienie kodu, a teraz będziemy walczyć.
Power only. All Delta operations suspended.
A, to mi przestraszyła gaśnica tylko. I zużyłam latarkę niepotrzebnie.
This is the audio log of Robert Price, Delta Operational Director in charge of personnel, recruitment, evaluation, and placement.
Okej, próbowałem wtedy... Nie, to nie było wtedy. A cały czas próbuję sobie przejść jakoś w miarę szybko te gry.
Assignment of engineers to the lower Delta Labs has become almost impossible.
Te etapy. Te gry.
In six months, we've gone from a volunteer surplus to a critical deficiency of qualified personnel willing to accept assignment.
Te gry. Czy uważacie, że to jest w sumie gra dla mnie?
Increases in both pay and benefits have done little to help this situation.
Dumek? Dumek?
Through exit interviews as well as the weekly Delta medical brief, it's become apparent to everyone that the rate of sudden and unexplained mental illness is way beyond acceptable levels, even for Mars.
Systems down. Emergency power only. All Delta operations suspended.
They're derogatorily being called sub-delts up here, and I have a feeling this attitude will spread to other parts of the U A C. End of log.
Nieprzyjemne rzeczy. Szczerze mówiąc, jeśli mam być szczery... O, skończył vlog, okej. Okay. To... Zawsze w przeszłości... Zaraz, co ja tu mam zrobić? Nie, na pewno się nie mam wrócić. Hmm, zrobiłem coś. Yy, a, tutaj może. Nie, nie możemy. Zawsze w przeszłości grałem bardziej, byłem, szczególnie jeśli byłem mały, dzieliłem się z bratem na... A, może tutaj mamy iść. No właśnie.
Emergency power only. All Delta operations suspended.
Na różne y, gry, rodzaje. Ja bardziej grałem w platformówki tego typu, przygodu-, nie przygodówki, no też, no takie te przygodówki też. Ale y, brat grał głównie w, właśnie w bijatyki, w mordobicie i w ten, i, i w strzelanki właśnie, w P S-y. Bardzo dużo, bardzo dużo. Często, po, po, nie tak średnio. Pamiętam jak grał, gra, oglądałem jak grał w Duke Nukema, ale mali byliśmy, nie? Ale tego. O, pamiętam ten etap. Jakoś w miarę go kojarzę z dzieciństwa tak samo. Nie dzieciństwo, nie przesadzamy, przesadzamy. Ha, przesadzam, to jest dwa tysiące czwarty rok, tak?
Emergency power only.
Gdzieś tu będzie wejście takie tutaj, takie skrzętne chyba.
All Delta operations suspended.
Nie? Tak czy inaczej. Yy, I właśnie, nie wiem. Jakoś tak się porobiło. Zawsze w R P G bardziej grałem. Nie wiem czemu. Jakoś tak wyszło. Po prostu. Gdzieś tu strzela... O, tu jesteś. <coughs> Nie wiem czemu tak wyszło.
This is the audio log of Robert Price, Delta Operational Director in charge of personnel, recruitment, evaluation, and placement.
Tu, tu, nie wiem dokąd mam iść.
Disciplinary Action Report forty C eight, responding to Mars City Administration request.
Emergency power only. All Delta operations suspended.
Delta Labs one is currently addressing a problem concerning theft of security equipment. Four members of the security detail assigned to the Delta Labs have been reprimanded, with three others under investigation.
It seems caches of weapons, armor, and ammo have been discovered in various places throughout the Delta Labs. We've located some of the missing equipment and have information that we hope will lead us to more.
O mój Boże, dopiero teraz!
Follow safety procedure.
I have a team investigating storage room twenty-one D with security code two
Okej.
Video link up requested.
nine eight, where I've learned stolen items may be located.
O.
I intend to recover all items and find all personnel responsible.
Da!
End of log.
Jest otwarte już? Tak. A my ten przyszliśmy wtedy. No i właśnie jakoś tak mówię, że jakoś te, teraz to wiecie, teraz to nie bardzo, to nie ma znaczenia tak naprawdę. Z tyłu mnie atakuje imp.
Yeah.
Yy... Chociaż na przykład pamiętam, że proponowałem bratu, żeby zagrał sobie w Mass Effect i zaczął grać.
Please follow safety procedure.
Zawsze mieliśmy takie, takie założenie, że ja, ja zawsze grałem dobrymi postaciami, a on zawsze grał złymi postaciami. Ale ten, ale to się nie za bardzo też... Ojej! To się też nie za bardzo przyjęło, jeśli chodzi o na przykład gry typu kooperacja M M O na przykład, bo jak mamy wybór zawsze, to zawsze gramy, gramy złymi. Lepiej się gra złymi. Moim zdaniem. I swoją drogą, yy, właśnie wracając, chciałem powiedzieć, przepraszam, wychodzi taki bardziej ten vlog. Plazmę weźmy, prawda?
Delta offline.
La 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 la.
Please follow safety procedure.
<clears throat> Ale co chciałem, a i chodzi o to, że zaproponowałem, zaczął grać sobie w tego yy, Mass Effecta i ten. I po krótkiej chwili powiedział, że nie, że jak już oglądał, jak ja grałem, to już według tego, nie, jego mniemania Shepard wygląda jak mój Shepard, to jest oryginalny Shepard, a ten. I w sumie te, te, też jak to oglądał, jak historia przechodzi po mojemu, to już mówię, że to jest jedna słuszna historia. I ja tak oczywiście tak z, z tego, z wiadomych powodów uważam, tak, w ogóle, że to jest jedyna słuszna
Offline. Procedure.
droga, jaką ubiera się w Mass Effectie. Znaczy, to dopiero niedawno sobie zdałem sprawę, że tak naprawdę wiele osób... Hmm, wiele osób! <laughs> Mogło inaczej zupełnie przejść tego, yy, mogło przejść tę grę przecież. Mogło, może ktoś zginąć, ktoś przeżyć, inny. Zupełnie ja to jakoś nie zdawałem sobie z tego sprawy, że gra przecież nie jest liniowa i może potoczyć się w inny sposób. Gorszy czy lepszy, to już nie zależy absolutnie. Hej! Od mniemania mojego. Oj, Revenanty.
Warning.
Ponieważ No nie mnie decydować, czy przypuśćmy, jak kto przeżył, czy Kaidan, czy Ashley Williams, to czy lepszy wybór jest, który z nich, który z nich przeżyło, przecież to jest absolutnie obiektywna, znaczy subiektywna sprawa, tak? Nie można właśnie powiedzieć wyrazić obiektywnie. Chociaż y, oczywiście jest ten pierwiastek tego prawdopodobieństwa, że mężczyźni będą, y, osoby, które grają y, męskim Shepardem, tak? <coughs> Będą będą ratowali Ashley, a kobiety będą bardziej ratowały Kaidana. To jest jakby logiczna kolej rzeczy.
Reactor core offline.
Ale niekoniecznie.
Please follow safety
Tak się zastanawiałem, czy nie lepiej było mi tego. Zastanawiałem się, czy nie lepiej było mi uratować... Yy... O, ten pan. Yy, ratować Kaidana zamiast... Czy mnie jeszcze bije? A ty mnie bijesz! Kaidana zamiast Ashley? A potem myślałem, nie, bo wiecie, bo chciałem, żeby mieć jakiegoś... Bo Kaidan w sumie znają się, znali się wcześniej od Ashley z tego, z Shepardem, tak? I zastanawiałem się, czy nie lepiej było go ratować, w sumie w charakterze takiego dobrego kumpla, takiego... Yy, ale przecież jest Garrus, którego zajebiście lubię, zawsze z nim yy, na misję się wyprawiałem. Bezsprzecznie. Jedna z moich bardziej lubianych postaci. Też jestem zainteresowany, <laughs> że tak mało mówię o Doomie, ale tu się widać, co dzieje. Yy, oj. Wow, ile was tu? No właśnie, nie oczywiście, no. Okej, nie wiem, czy chciałem zmienić broń. O, biją się ze sobą. A, właśnie chodzi mi o to, że powstaje nowa gra na podstawie właśnie uniwersum nie Dooma, <laughs> tylko Mass Effecta. Nie ma, nie ma nic, nie, nie, nie ma nic mieć wspólnego z Shepardem.
Please follow safety procedure orange.
Co poniekąd mnie cieszy, a poniekąd mnie strasznie smuciło na początku. Teraz oczywiście absolutnie nie, bo już w sumie historia się skończyła. Miała swój przebieg i miała. To jest fajne, każdy miał swoją historię, stworzył jakąś. I mam mało amunicji, dlatego muszę zmienić broń. Uj, nie, to też mam mało. Przeładujmy rakietnicę. I, I wiecie co? Pomyślałem sobie, że nie, jednak fajnie. Fajnie będzie, jeśli będzie możliwość e, stworzenia własnej postaci, własnej rasy. Czy, wiecie, o co chodzi? E, na podstawie rasy, na podstawie jakby charakteru, też jakby będzie można... Czy charakter mieliśmy tutaj wyboru w sumie dwa charaktery. Albo jesteśmy renegatem, albo jesteśmy y, praworządnym panem.
Please follow safety procedure.
<laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć. Albo jesteśmy po prostu dobrzy, albo jesteśmy zatwardziałym wojakiem w sumie, ale chodzi mi o to bardziej, żeby wybrać klasę, ra rasę, tak dalej. Czy tu jak klasę mieliśmy do wyboru w sumie. A, no, wiecie, o co mi chodzi, żeby przy tworzeniu postaci była większa możliwość wyboru y, współczynników. O.
Rozumiecie, rozumiecie, nie? O, latarka mi padła.
Warning, reactor core off.
I będzie fajnie. I w sumie zastanawiam się, czy, czy będę grał, bo Quarian lubię tak samo, lubię, ale też nie, ale nie wiem, chyba bym grał chyba tak naprawdę Turianem, Turianinem. Bardzo polubiłem tę rasę. Chociaż jestem pewien, że zdecydowana większość wcieliłaby się w... Chociaż nie wiem, czy by się wcieliła w, w, tego, w ludzi, czy w przymierze, chodzi mi o to. Możliwe też, że tego, że ludzie chcieliby... <laughs> A założę się, a w sumie nie, w sumie założę się, że większość osób chciałoby grać tymi, e, Kroganami. Jakoś głównie wychodzi tak,
Offline. Please follow.
o, że ludzie wolą grać postaciami chyba bardziej, rasami, klasami bardziej tymi, nie, o, niestandardowymi. Tak w ten sposób się wypowiem. Ale to nie do końca też prawda. Tak, chyba, tak naprawdę. <laughs> Nie wiem, trudno mi się wy, tego wypowiedzieć. Znaczy, wiecie, yy, chodzi mi, że ten, i tak to są wszystko ten, yy, domniemania, tak? Nie ma pewności, czy w ogóle gra będzie pozwalała na ten, na stworzenie własnej postaci pod względem rasy i tak dalej. Ale tak bym chciał, tak bym bardzo chciał, żeby taka była możliwość. Niesamowite. Bardzo przeżywałem Mass Effecta, co może potwierdzić Jazgot w sumie.
Warning, reactor core offline. Please follow safety procedure orange.
I pamiętam... A.
Attention.
Ops.
Reactor core online.
Coś słyszałem. Na górze? Tak. O, pff. Yy, pamiętam, jak yy, skończyła, jak jeszcze nie było rozszerzonej... Patcha, który rozszerzał yy, zakończenie yy, w Mass Effectie. No, ty. Ale i tak mnie to uderzyło w sumie. Nie, w sumie nie, nie uderzyło mnie to, że koniec był taki, jaki był, a mnie uderzyło w samo, że się gra skończyła. Strasznie przeżywałem, strasznie byłem smutny. A potem jeszcze doszła rozszerzona wersja i, i gdyby, i w sumie pomyślałem sobie tak, że gdyby od razu dali ten rozszerzony koniec, to ja bym się poryczał <laughs> chyba tam. Poważnie. Smutne, ale bardzo fajnie. Potem, że dodali takie rozszerzenie. Swoją drogą mi się wydaje, że to był bardziej ten, że to był bardziej zabieg polegający na tym, że jakby nie ma, nie, nie, nie istnieje coś takiego jak zła reklama. Co nie? Czyli chodzi o to, że specjalnie wydali obcięte zakończenie, żeby po...
Żeby potem móc rozszerzyć ten, rozszerzyć zakończenie. Wiecie, o co chodzi? Że oni już to mieli, te, te, już wiedzieli, że da, dadzą te zakończenie, <clears throat> te rozszerzone, ale chcieli poczekać, chcieli zrobić rozgłos, że o, to to zakończenie, miało być tak, tak. No, a ty mnie bierz. No i wyszło jak wyszło. Mi się osobiście zajebiście podobało to, to, to dodatkowo, ale pomyślałem właśnie sobie, że gdyby dali od razu te rozszerzone zakończenie, to ja chyba bym, nie wiem, ja bym zwariował. Zwariowałbym po prostu. To tak powinno być w sumie. Genialnie, genialnie po prostu. Co, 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 co mam zrobić? Teraz. Polecam komuś, jeśli ktoś nie sięgnął jeszcze po tę grę. Ja też mam takie coś, że nie lubię... Czasami potrafię odgadnąć, <coughs> jak znam kogoś, potrafię odgadnąć... O, tam jest tego, muszę tam spaść jeszcze. Czy kto, komuś się gra spodoba na przykład. Jakaś, czy komuś się nie spodoba właśnie. I pamiętam jak, już trochę z innej beczki teraz powiem, już nie Mass Effectie, zaraz wrócę też do Mass Effecta. Yy, po, pamiętam, że rozmawiałem przy koledze z bratem o Guilty Gear, który jest naprawdę fajną grą. Te, yy, BlazBlue wyszło też yy, jakiś czas potem. I w ogóle ma wyjść... A, zakończyłem. Ma wyjść też nowa ten. Chyba. Yy, nowa część na PlayStation. Z tego, co mi się wydaje. BlazBlue. A, pamiętasz, więc chciałem postawić. I właśnie to jest, i tego, i zastanawiam się nad kupnem PlayStation trzy. W sumie fajna gra, fajna gra, bardzo mi się podoba. B nie mówię o BlazBlue, tylko mówię o Guilty Gear. Że nowa część ma wyjść. Co chciałem powiedzieć? A, i jeszcze kolega powiedział, gadam, gadam, że, że powiedział, że może spodoba mi się gra, może coś tam, że pograłbym sobie. A mówię, nie, nie spodoba ci się. A on, skąd wiesz? A ja, no bo cię znam, mówię. A, tak, no więc ty wiesz, co grałem, tak dalej. Skąd wiesz? Skoro nie widziałem gry, ja po prostu mam, mam takie coś, że ja wiem, pokazałem mu grę, powiedział, ma rację, że miałem rację. Po prostu potrafię odgadnąć, czy komuś się spodoba dana gra na przykład. Dany... Na przykład w Tekkena lubił grać ten yy, kumpel, nie? A już na przykład Guilty Gear, Guilty Gear wiedziałem, że Tekkena na przykład wiedziałem, że może mu się spodobać. Kto nie lubi Tekkena, to się nie oszukujmy. Ale ten, yy, ale na przykład Guilty Gear taki, no taka okraszona szatą anime, mangi, no to to już wiadomo, że to już będzie bardziej, znaczy mniej właśnie, mniej przystępna gra dla ludzi lubiących bijatyki. Ale polecam, jak najbardziej, tak samo. Ale wracając do Mass Effecta, właśnie zastanawiam się, czy W, w ogóle lubię postacie, właśnie w, w, y, na przykład jak się kreuje postacie w tego typu... Oj, myślałem, że uniknę. Powiem, może powinien kucać właśnie bardziej niż skakać. Yy, postacie typu właśnie takie... Mm, jak to powiedzieć, takie... Jak to obcokrajowcowe? <laughs> Chodzi mi takie rasy tworzone w tym, e, w tych grach tego typu, jak właśnie Mass Effect, no i Dragon Age. Tak samo była stworzona ta przecież. Yy... Nie, co ja gadam? Mas, co, Dragon, co ja gadam? Chodzi mi po prostu o ten, o... O to, że Quarianie na przykład mówią takim rosyjskim akcentem, coś w tym rodzaju, mają własny jakby akcent, tak dalej. No, coś takiego rozróżniającego wszystkie te. Bardzo mi się to podoba. Rozróżniającego wszystkie rasy. To mnie bardzo jakby raduje. <laughs> Bardzo lubię takie coś, takie zabiegi. Pokazujące taką inność danych ras. I właśnie bardzo lubię Quarian, też właśnie przez to właśnie, że mają taki akcent taki bardziej europejski, mogę tak to określić? Taki, tak mi się wydaje, że taki bardziej europejski. Może mi się, może się mylę w sumie tak naprawdę, ale wydaje mi się, że tak. I też yy, lubię Turian, ale to już przez ich taką jakby taką taką inność, jeśli chodzi o... Jak to powiedzieć? Oni z góry są, zakładają, że są najlepsi. Chociaż Koreanie są... Chociaż nie, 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 nie chodzi o akcent tego... Jak to powiedzieć? Ta kultura ich jest taka fajna, taka z, oni są, o, oni są Rzymem, oni są z góry zmilitaryz-, zmilitaryzowani. To jest to, to, na, tym, na tej podstawie. Fajnie to wygląda. Że u nich, jak to powiedział Garrus chyba w jedynce, że z, od razu ileś tam Turian jest z góry zakładanych na tego, wyznaczanych na... Z góry są wyznaczani na yy, kandydatów na widmo. To jest bardzo fajnie zrobione, że oni... No też w sumie pomocy też za bardzo nie, nie, nie chcą, nie lubią pomocy, nie chcą im pomóc w czymkolwiek. Patrz, w sumie każda rasa nie lubi, ta, tam każda w sumie... Tylko Shep, ja grałem takim Shepardem, który mówi, że wszyscy się jednoczmy. Więc tam wychodziło, że w sumie nikt nie chciał. Salarianie oczywiście wiecznie i, i Turianie skłóceni z Kroganami za genofagium. Genofagum? Genofag, geno, genofagium czy genofagum? Nikogo, nie, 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 jakoś nie zwróciłem uwagi.
Oczywiście Quarianie uważani za podludzi, podrasę jakąś, tak naprawdę. Podludzi, tak gadam, podrasę ogólnie. I oczywiście wiecznie skłóceni, kłóceni z tymi, z getami, nie? To jest największy problem. Swoją drogą jakoś, nie wiem, <clears throat> nigdy przez całą, no, przez, przez dwójkę i trójkę tak naprawdę, nie jakoś niespecjalnie czułem sympatii do... To idzie? A, ty. Nigdy nie czułem, nigdy nie czułem specjalnej sympatii do... O, uderzył mi tak, kurczę, myślałem, że jak kucnę to... Do Legiona. Jakoś spe... Przepraszam, że to się tak wesoło Mass Effect, ale... którego nie mam zamiaru nagrać swoją drogą. Z tego powodu, że to jest gra zbyt personalna jak dla mnie, żebym mógł ją przedstawić do tego. Nie wiem, po prostu... Powiedzmy tak, nie wykluczam, ale wątpię. Mocno wątpię. I na przykład pierwszą część już bym w życiu nie nagrał. Po prostu jest... Nie chcę mówić zbyt stara, no ale tak jest też, poniekąd. Okej. <laughs> Wow, okej. Dziwnie się rozgadałem. Przepraszam, że się rozgadałem o Mass Effectie. Ale nie wiem. W sumie nie jestem, nie jestem przeciw temu, żeby seria z Dooma trzy przebrała taką tego, taką formę jakby vloga, czy bardziej takiego, no wiecie o co chodzi. Moich, moich jakby rozmyślań nad różnymi rzeczami. Tak czy inaczej, wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemanko.